24 pytania. Rozmowa poranka.
Dzień dobry, gościmy dzisiaj senatora Rzeczpospolitej, pana Grzegorza Napieralskiego, do niedawna niezależnego, obecnie w klubie Platforma Obywatelska-Koalicja Obywatelska, przewodniczącego Sojuszu Lewicy Demokratycznej w latach 2008-2011. Trochę ponad 3 lata.
Dzień dobry, witam serdecznie. Wszystko się zgadza, co pan redaktor powiedział.
To zacznijmy od bieżących spraw. Wielu oburza się na loty marszałka Marka Kuchcińskiego. Prawo i Sprawiedliwość kontratakuje, mówiąc, że w przeszłości bywało tak samo, tylko nie było takich samolotów. Czy kiedy leci samolot rządowy, to tylko uprawniona osoba powinna być na pokładzie? Czy właściwie powinien lecieć pusty? Czy inne osoby mogłyby lecieć z taką osobą?
No to jest wątpliwość oczywiście prawna, a też moralna. Znaczy, Prawo i Sprawiedliwość jest zakładnikiem własnych haseł tak naprawdę, to bo przecież pamiętamy przed rokiem 2015 obietnicę partii Jarosława Kaczyńskiego, która mówiła, że będzie taniej, będzie prościej, będzie bardziej przejrzyście, ale przede wszystkim będzie skromniej, że nie będzie tego, w cudzysłowie to nazwę, rozpasania władzy. I dzisiaj dla Polek i Polaków nie ma znaczenia, czy samolot mógł wracać z kimś, czy wracał pusty. Dla ludzi jest bardzo prosty przekaz. Znaczy ktoś, kto nie powinien lecieć samolotem, tym samolotem wraca. Ktoś, kto nie powinien tym samolotem lecieć, tym samolotem leci. I w tym jest absolutnie problem. I drugi problem, który się pojawił, moim zdaniem...
W wielu krajach, panie senatorze, tylko przerwę, jest tak, że gospodarz, czyli kanclerz, premier zaprasza sobie na pokład i to nie jest specjalnie drastycznie traktowane.
Zgoda. Zgoda. Tylko problem polega na tym, panie redaktorze, że gdyby było tak, jak pan redaktor właśnie mówi, że marszałek Sejmu Kuchciński dzień po ujawnieniu pierwszego czy tam drugiego artykułu by powiedział, tak, latałem, byłem na tym samolocie, tak to wyglądało, taki był scenariusz tak naprawdę mojej pracy, czy taki był harmonogram, nie scenariusz, harmonogram mojej pracy, też byłoby inaczej. Natomiast proszę zwrócić uwagę, co się wydarzyło. Znaczy jest poczucie dzisiaj, że po pierwsze marszałek coś ukrywa. No i ukrywał, jak się okazuje, bo codziennie wychodziły nowe informacje. Jest poczucie w ludziach, że marszałek Kuchciński oszukiwał ich.
Czyli trzeba było wywalić te listy i tyle po prostu.
Coś chciał. Trzeba było pokazać, trzeba było się do tego przyznać. Tam, gdzie było miejsce na przeprosiny, przeprosić. Tam, gdzie było złamanie prawa, ewentualne złamanie prawa, wyjaśnić. Przecież są do tego odpowiednie służby i przecież marszałek mógł to swobodnie wyjaśnić. Cała ta otoczka po prostu spowodowała, że no, atmosfera jest dla marszałka nieprzyjazna i dla samego PiSu bardzo groźna. Natomiast jeszcze jest jeden problem, który może mniej przemyka przez media, ale też Prawo i Sprawiedliwość mówi o pewnych takich standardach, nazwijmy je moralnych w polityce, które mówiły, no dobrze, popełniłeś błąd, zrobiłeś coś, to my cię odsuwamy, nie możesz zagrażać naszej formacji, albo my pokazujemy, nie ma u nas takich standardów, ani możliwości takiego działania. I faktycznie PiS stosuje takie standardy, tylko nie wobec wszystkich. Jeżeli jest senator, a jest taki senator, który miał no, wypowiedź wątpliwą moralnie, chociaż nie zgodną z prawem, tak, został od razu usunięty z wiceministra, został od razu usunięty z list wyborczych Prawa i Sprawiedliwości. No a marszałek Kuchciński no, jest dalej jakby cały czas trzymany we władzach Prawa i Sprawiedliwości.
Ale jako bardzo doświadczony polityk wie pan doskonale, panie senatorze, że jak partia pozwoli sobie odstrzelić kogoś, to opozycja może mówić albo rządzący, w zależności od tego, no proszę bardzo, decydują o naszych kadrach.
No ale jeżeli są standardy, no to trzymamy je wobec wszystkich. No więc jeżeli jest minister w rządzie Prawa i Sprawiedliwości i senator i przewodniczący wcześniej komisji, no to jest jednak postać znacząca, no bo wpływowa. Więc tutaj nikt nikogo nie odszczelił, no po prostu partia podjęła taką decyzję, więc to też mówię o tym w kontekście nie tylko wyborców, którzy na to patrzą, ale też w kontekście takiego pewnej kwestii, która jest wewnątrz partii. Znaczy no przecież członkowie, członkinie partii Prawa i Sprawiedliwości też na to wszystko patrzą i też podejmują decyzje, też mają swoje odczucia, więc to tak naprawdę, co się dzieje dzisiaj, no wpływa tak naprawdę też na obniżenie morale w samym PiSie.
A ta decyzja o kupieniu porządnych samolotów rządowych, no bo Polska nie jest na tyle dużym i jednak no, bogatym w stosunku do tego, jak było w przeszłości państwem, że mogłaby mieć takie samoloty, czyli skończono z pewnym dziadostwem. To był błąd, czy to była dobra decyzja?
Znaczy, wszystkie rządy po kolei, chyba nawet rząd Leszka Millera, jeżeli dobrze pamiętam, chociaż tu mogę się mylić, bo już to trochę dawno było, mówiło o zakupie jednej, dwóch, trzech maszyn, tak, do dyspozycji rządu, szczególnie jeżeli chodziło o wizyty delegacji, szczególnie wizyty delegacji polskiej poza granicami naszego kraju. No wtedy pamiętam, przystępowaliśmy do Unii Europejskiej, to też było bardzo ważne. Natomiast w przypadku pana marszałka Kuchcińskiego przede wszystkim bardzo razi to, no, nie tylko częstotliwość, tak, bo jakby nikt nie zabiera marszałkowi też Kuchcińskiemu, nie zabiera prawa do powrotu do domu, do rodziny, tak, no ale swobodnie przecież pan marszałek w ramach obietnic Prawa i Sprawiedliwości, które słyszeliśmy w roku 2015, mógłby wrócić samolotem rejsowym, też by się nic nie stało. Byłoby miejsce i dla służb ochrony państwa, i byłaby możliwość podjazdu samochodem pod samolot, odebrania go spod tego samolotu. Wiemy dokładnie przecież, że lotniska są bezpieczne, że nikt panu marszałkowi jako drugiej osobie w państwie by nie zagrażał, więc jakby tu popełnił marszałek fatalny po prostu błąd z tego powodu, że złamał własne obietnice, czy własny program wyborczy, czy własne takie no, przyrzeczenie, które złożył wyborcom.
To trochę się cofnijmy, panie senatorze, do roku 2015, bo wtedy kandydował pan po raz pierwszy do Senatu z listy Platformy Obywatelskiej. Czy to dlatego, że pan ideowo ewoluował, czy zdecydowało pana zawieszanie i wykluczanie z SLD, bo przypomnijmy, że od początku 2015 roku było kilka takich dziwnych epizodów w pana życiorysie politycznym.
Było. No, żeby najbardziej w skrócie powiedzieć i przypomnieć radiosłuchaczom, no, Leszek Miller za to, że powiedziałem, że jeżeli nie będzie reform, nie będzie zmiany w sojuszu, to SLD nie wejdzie do Sejmu. Tak też się stało, za to Mnie wykluczył, wyrzucił i wypchnął z SLD. Natomiast ja jeszcze przed zakończeniem kampanii prezydenckiej, kiedy zobaczyłem, jak Jarosław Kaczyński bardzo sprawnie zbudował obóz polityczny od Gowina po Ziobrę, czy od Gowina po te ruchy narodowe, takie bardziej skrajne prawicowe, zbudował do taką sprawną maszynę wyborczą. Mówiłem, że wokół najsilniejszej wtedy partii opozycyjnej, czyli wokół Platformy Obywatelskiej, powinna się zbudować podobna formuła, tak? Formuła, gdzie Platforma będzie takim trzonem, a na skrzydłach będzie formacja bardziej prawicowa czy konserwatywna do centrum, tak jak Gowin, i z drugiej strony lewicowa. I to było moje przekonanie, że tak trzeba zrobić po wyborach prezydenckich, kiedy wygrywa Andrzej Duda. Ja jestem absolutnie o tym przekonany. No i pojawiła się propozycja startu wtedy do Senatu. Ta formuła startu do Senatu, chciałbym też przypomnieć panu redaktorowi i radiosłuchaczom, jest trochę inna niż formuła do startu do Sejmu, dlatego że to są wybory większościowe w okręgach jednomandatowych, to tak naprawdę głosuje się na człowieka, nie na partie polityczne.
Większościowe.
Partie popierają, tak, ale
To prawda, ale będzie tam wielka koalicja, czy jednak ten sam układ, co w wyborach do Sejmu?
moim zdaniem powinno być porozumienie. Jeżeli chcemy rywalizować dzisiaj z Prawem i Sprawiedliwością i chcemy mieć no, przewagę w Senacie, to jednak porozumienie powinno się odbyć, dlatego że skoro przypomina pan moją kampanię, no to ja wygrałem z kandydatem Prawa i Sprawiedliwości niespełna 1000 głosów, jeżeli dobrze pamiętam, czyli a właśnie startował kandydat PiSu, startowała kandydatka SLD czy kandydat Nowoczesnej. To pokazywało, jak głosy się rozbijają. Oczywiście, no moje nazwisko, czy mój start na prezydenta, dokładnie mój start w kampanii na prezydenta pomógł mi oczywiście w tej kampanii, ale ona była moją najbardziej ciężką kampanią wyborczą w mojej karierze politycznej.
No, był pan ważnym politykiem przez lata. Kandydatem na prezydenta, tak.
I stąd, jeżeli ktoś mnie o to pyta, czy rozmawiam z politykami poszczególnych nawet partii, namawiam przy wszystkich namiętnościach, namawiam do takiego porozumienia.
Czy jakiś konflikt między Leszkiem Millerem a panem się utrzymuje? No bo pan raczej nie zaczepiał Leszka Millera, było to trochę w drugą stronę.
Znaczy, wtedy było to dla mnie w ogóle niezrozumiałe. Jeszcze na chwilę wrócę do roku 2015, ponieważ moje wystąpienia owszem też pojawiały się w mediach, ale nie były jakieś radykalne, natomiast wszystko, co mówiłem radykalnie, bardziej było na zamkniętych forach SLD. No jednak postanowił mnie wyrzucić.
No od tego jest partia, żeby wewnętrznie mówić, co się myśli.
Dodyskutować, tak, tym bardziej, że no po latach okazało się, że ja miałem rację, że to, co zrobił Leszek Miller, było złe, a SLD po raz pierwszy od lat znalazło się poza parlamentem. Czy jest jakiś konflikt? No nie rozmawiamy ze sobą od tamtego czasu, oprócz spotkań kurtuazyjnych w parlamencie czy na różnych uroczystościach. Podajemy sobie oczywiście rękę. W trudnych czasach Leszka Millera, kiedy utracił własnego syna, no ja wysłałem mu kondolencje i bardzo mu współczułem, więc uważam to za potrzebne i stosowne. Natomiast no nie mamy jakichś przyjaznych relacji, to oczywiste.
Ale zmieniło się przywództwo w sojuszu. Jest przewodniczącym pan Włodzimierz Czarzasty. Nie miał pan zaproszenia od niego, żeby wrócić do SLD?
Nie miałem. I powiem szczerze, ja słuchałem pana Włodzimierza Czarzastego, czy kolegę, można powiedzieć Czarzastego, Na konferencji prasowej, kiedy mówił właśnie o budowaniu nowego projektu politycznego Lewica, tam Lewica Razem, razem z Biedroniem i Zandbergiem, no on powiedział, że będzie dzwonił po ludziach. Znaczy ja byłem przekonany, że do mnie nie zadzwoni, ja nawet nie oczekiwałem tego. Natomiast zadzwoniłem do wielu osób, choćby sygnatariuszy listu 50 takich młodych działaczy wtedy do Leszka Millera właśnie o próbę reform, ale do nikogo też Włodzimierz Czarzasty nie zadzwonił. Uważam to za błąd i za też brak wiarygodności słowności.
Koalicja obywatelska, opozycyjna na wybory europejskie była tak szeroka, że właściwie przeciętny wyborca mógł stracić orientację, jak tak różne ugrupowania mogą się dogadywać i czy nie jest to w jakimś sensie, w cudzysłowie, oszukiwanie wyborców i spłaszczanie oferty politycznej, bo przecież istotą polityki są różne propozycje polityczne do wyboru.
Mhm. Zgoda, ale gdybyśmy tak odsunęli teraz namiętności i emocje, gdybyśmy postawili dzisiaj pana premiera Gowina i pana ministra Ziobro obok siebie, to też bardzo mocno różnią się programowo, ideowo. A jednak są w jednym obozie politycznym, obozie, który do tej pory, przynajmniej do wyborów do Parlamentu Europejskiego, obóz raczej skuteczny, jeżeli chodzi o wybory. Dlatego też ja na to patrzyłem naprawdę też z dużym podziwem, że udało się to zbudować i zrobić. No ale jest inna oferta teraz. Ja jestem, jak pan redaktor wie, z wykształcenia politologiem, przyglądam się jej zaciekawieniem, dlatego że przed chwilą też rozmawiał pan z panem posłem Protasiewiczem, pytając o szansę taki, o walkę o elektorat czy o wyborców. Ja uważam, że to może być ciekawa oferta, że właśnie Władysław Kosiniak-Kamysz ze swoim wizerunkiem czy tradycyjnym podejściem do tego, co dzieje się w Polsce, ale też pozycją PSL-u i zbieraniem innych środowisk wokół siebie, może być ciekawą taką ofertą również dla wyborców Prawa i Sprawiedliwości, dla tych wyborców, którzy mogą być PiS-em zmęczeni, choćby tą całą sytuacją z Markiem Kuchcińskim, o co dzisiaj pan pytał, panie redaktorze. I oni oczywiście nie zagłosują, ci wyborcy PiSu nie zagłosują na Platformę, czy tym bardziej na Lewicę Czarzastego, natomiast mogą szukać innej oferty. I tu Władysław Kosiniak-Kamysz może być ciekawą ofertą właśnie dla takich wyborców. Więc być może taki model, trochę zweryfikuję też własne poglądy, czyli taki model, że są jednak dwa takie bloki, czyli ten taki bardziej otwarty, nowoczesny, liberalny, czy skręcający w lewo i ten bardziej taki ku centrum, czy nawet bardziej konserwatywny z Kosiniakiem-Kamyszem na czele, że to może być bardzo ciekawy pomysł na wygrane wybory.
Paweł Kukiz wielokrotnie powtarzał, że wyborca właściwie może tylko wrzucić kartkę podczas wyborów, a poza tym jego głos w gruncie rzeczy się nie liczy. Partie sobie nim manipulują.
Nie, nie.
Jest akt aż tak źle, że wyborca jest bezradny i skazany na to, że tylko raz na 4 lata ma głos?
Nie. Nie. Nie, nie, nie. Uważam, że nie. Nie. Oczywiście Jeszcze nam trochę brakuje do takiej naprawdę ugruntowanej demokracji. Niektórzy chcieliby, żeby Polska była jak Szwajcaria, ale są różne modele. Natomiast nie, to nie jest tak, dlatego że proszę zwrócić uwagę, przy różnych kryzysach politycznych, już nie chcę mówić o tym ostatnim, ale przy różnych kryzysach politycznych to każda partia spogląda na przykład na badania opinii publicznej i wyciąga z tego wnioski. W wyborach samorządowych, czy inaczej w ogóle w samorządzie dzisiaj jest bardzo powszechne takie narzędzie, które mówimy o referendum odwołania na przykład burmistrza, wójta czy prezydenta. Czego ci samorządowcy się bardzo boją, tak? Bo my obniżyliśmy progi, on jest już bardzo często skuteczny, często odwołuje się prezydenta, czy burmistrza, czy wójta. Więc to nie jest tak, że może wrzucić tę kartkę tylko i wyłącznie. Proszę zwrócić uwagę, że też w czasie kampanii wyborczych, czy tej europejskiej, o której pan wspomniał, panie redaktorze, czy wyborach do Parlamentu Krajowego, jednak partie polityczne bardzo mocno zabiegają o wyborców, tak? Ustawiając odpowiednio listy, budując koalicje, budując sojusze, budując różnego rodzaju projekty. Nawet o tym projekcie mówiliśmy przed chwilą, czyli do Senatu.
I jeżdżąc po Polsce, ale profesor Marcin Król w bardzo głośnym tekście, który opublikował w Gazecie Wyborczej, napisał, że to jest wyłącznie cyrk i ludzie i politycy nie powinni jeździć po kraju, tylko mieć wysokie idee i się zajmować duchem, rozmawiać z jednostkami, a nie uprawiać taką tradycyjną politykę.
Mhm. O, nie. To ja się z tym nie zgadzam, dlatego że dla mnie, jako dla polityka, który jest wiele lat już aktywny, jednak rozmowa z ludźmi jest najważniejsza. Ona jest ważna z dwóch powodów, uważam. Jeden powód to przede wszystkim to jest nauka dla każdego z nas, czyli dla polityków, bo często jest trochę tak, i mogę to powiedzieć z własnego doświadczenia, szczególnie jak się pełni ważne funkcje, czy w partii, czy w państwie. No kiedy ma się bardzo dużo obowiązków, kiedy bywa się w mediach, tak, jak kiedyś tak obrazowo mówiłem, biega się od kamery do kamery na korytarzach sejmowych, żeby skomentować wydarzenie, no to jednak człowiek zatraca się trochę w tej takiej bieżącej walce politycznej, czy bieżącej aktywności politycznej. Kiedy się pojedzie do takich małych miejscowości, jak Wieduchowa, na przykład w województwie zachodniopomorskim, czy Chociwel, tak, Świnoujście, trochę większe miasto, czy Gorlice na południu Polski w Małopolsce, i rozmawia się z ludźmi, to jednak człowiek się zderza z prawdziwą rzeczywistością. Oni mają realne problemy, tak? To nie jest problem lotów Marka Kuchcińskiego tylko i wyłącznie, tak? Tylko to jest problem niewybudowanej szkoły, czy jak ja ostatnio spotkałem się z problemem rozbudowy szkoły w gminie Grzędzice pod Stargardem, tak? To jest problem zamykania szkół, no bo brakuje pieniędzy. To jest problem ośrodka pomocy społecznej, czy rozkładu jazdy PKP. Więc powinna być taka rozmowa z ludźmi, bo inaczej...
Ale z drugiej strony jest takie pozytywne nastawienie. Donald Tusk dawno temu właściwie powiedział, że politycy to jest klasa próżniacza, która powinna coś z sobą zrobić, bo sama dla siebie jest problemem. Nie traktują was jako klasę próżniaczą?
No, to wszystko zależy już od osoby. Ja już nie chciałbym tutaj uogólniać, dlatego że mogę powiedzieć po sobie, czy po moich kolegach, koleżankach, z którymi rozmawiam i którzy na przykład prowadzą bardzo aktywną taką swoją działalność w terenie, jak to się mówi, czyli jeżdżą od miejscowości do miejscowości. Jeżeli się jeździ do ludzi, jeżeli się jest regularnie na dożynkach, na spotkaniach, na dniach właśnie tych małych miejscowości, Kiedy ludzi się traktuje naprawdę bardzo poważnie, nie z góry, tak? Usiądzie się z nimi przy tym stole, pogada na takich właśnie uroczystościach dożynkowych choćby, zje tego pieroga, którą przygotuje koło gospodyń wiejskich, tak? Czy porozmawia się ze strażakami z Ochotniczej Straży Pożarnej, no to oni to wiedzą. To nie jest tak, że ludzie tego nie widzą, tak? Oni wiedzą, który polityk do nich przyjeżdża, który nie przyjeżdża, a potem możemy to odzwierciedlić na listach wyborczych. I proszę zwrócić uwagę, panie redaktorze, szanowni państwo, proszę zwrócić uwagę, że od pewnego momentu bardzo mocno się zmienia też, kto tak naprawdę wygrywa wybory na listach partyjnych, że kiedyś było tak, że pierwsze miejsce gwarantowało wejście do Sejmu czy do samorządu. Teraz już tak nie jest. Ludzie potrafią szukać na listach już swoich przedstawicieli, tak? Już głosują na trzeciego, piątego, ostatniego, tak?
Czyli pozytywna ewolucja.
Bardzo pozytywna. Na przykład 4 lata temu w wyborach parlamentarnych w roku 2015 w moim okręgu wyborczym startowałem do Senatu, ale na przykład na listach koalicji, wtedy Platformy Obywatelskiej, na przykład kandydat z ostatniego miejsca przeskoczył pierwszego. No, to pokazuje, że jednak ludzie potrafią szukać. I to jest wynik tak naprawdę aktywności i tego, jak politycy budują własną pozycję. Ktoś, kto nie dba o te relacje, ktoś, kto będzie arogancki, butny, ten przegra te wybory po prostu.
A czy politycy są wiarygodni? Bo jak słucham Grzegorza Schetyny, to on mówi swój sześciopak czy szóstkę przedstawił, a potem wychodzi pan Andrzej Rzońca, profesor Andrzej Rzońca, główny ekonomista Platformy i mówi, że właściwie na to wszystko, nie mówi, że propozycja Grzegorza Schetyny to i tak nie ma pieniędzy, więc to jest zawracanie głowy. Czy wyborcy nie dostają właśnie takiej, przepraszam w cudzysłowie, schizofrenii?
Nie, bo proszę zwrócić uwagę, już to kiedyś byłem o to zapytany, ale proszę zwrócić uwagę, bo też takie same działy się rzeczy w PiSie czy kiedyś w SLD, że różni politycy czy różni eksperci mieli swoje zdania, ale też trochę, panie redaktorze, do tego dążyliśmy, żeby właśnie była taka debata publiczna, tak, że nie wiem, proszę zwrócić uwagę, trochę spojrzę teraz na rząd Prawa i Sprawiedliwości, no to tam też przecież dochodziło do sporów nawet między ministrami, tak, że jeden miał taką wizję i wydatków pieniędzy, inni miał taką wizję. I ja uważam, że to akurat jest dobre dla polskiej demokracji. Jeżeli na przykład był prezydent świętej pamięci, prezydent Lech Kaczyński i miał swojego doradcę, pana Bugaja, tak? No to on na przykład często różnił się w opiniach jako ekonomista to, co robił rząd za pierwszej swojej kadencji, rząd Prawa i Sprawiedliwości. Ale ja to uważam za cenne, tak? No nawet w obozie tak jednym mogą być różne zdania co do wydatkowania pieniędzy, więc ja tutaj nie patrzyłbym tak jako mało wiarygodne. Mało wiarygodne bardziej będzie to, jeżeli jest polityk z danego okręgu wyborczego. Jeździ, obiecuje, będę walczył o to, będę walczył o wasz peron, o drogę, o nie wiem, o zabytki, o inne rzeczy, a potem 4 lata go nie ma i nic nie pisał, nic nie walczył i nawet nie przyjechał.
No to tym optymistycznym akcentem, bo pokazuje jednak jakąś interakcję między politykami a wyborcami, zakończymy. Gościem naszym, czyli Polskiego Radia 24, był pan senator Grzegorz Napieralski, obecnie członek klubu Platforma Obywatelska Koalicja Obywatelska, przewodniczący Sojuszu Lewicy Demokratycznej w latach 2008-2011. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, dobrego dnia życzę.